No co?
<laughs> Czekaj.
Ja chciałem wcześniej tak samo.
What the fuck?
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Czy ma pan Cegła może dokumenty na ten pojazd? Chciałem się zapytać, ponieważ...
Ta cegła jest podejrzana.
Panie, panie, panie Cegła, prosiłbym o ukazanie swojego dokumentu tożsamości, boję się, że może pan przewozić jakieś naprawdę niezidentyfikowane rzeczy, na przykład marihuaninę.
Okej, nie ma.
Panie Cegła?
Aha! I wszystko jasne! <laughs>
<laughs>
Dobrze.
Pan Cegła nie miał potrzebnych certyfikatów.
O, witam panów, witam, dzień dobry.
E, witam. E, zostajmy tego, zostawmy ceg zostajmy ceglanymi braćmi.
No siema, cześć.
Zostajmy cegla... Jej! Jesteśmy ceglanymi braćmi.
<laughs>
Chodź, chodź. Razem musimy teraz podbić świat. Słuchaj, skoro jesteśmy cegłami, musimy razem podbić świat. Proponuję, proponuję i za mną, i za mną, i za mną. Chodź za mną, chodź za mną.
Nie?
Zaufaj mi, zaufaj mi.
Ufam, tak.
Ufasz mi? Ufasz? Ufasz? Okej, dobra. Jak mi zaufasz, to na pewno wygramy. Zatem, zatem, zatem... Najbezpieczniejsze miejsce dla cegły to jest prawdopodobnie gdzie?
Paleta.
Pod wodą.
E, ja bym się, ja bym się ukrył jako...
Chodźcie na mnie.
Nie, nie, chodź, chodź. Daj mi tego. Daj, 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 daj na...
Co ty, co ty robicie? What the fuck?
Co zrobicie?
Ej, zaraz urodzicie małe cegiełki, co jest?
Ej, chodź tutaj, chodź na dół, chodź na dół.
Ty pan cegła i pani cegła
Chodź, chodź na
Paleta Gaming,
to się lubią.
chodź na dół.
Paleta Gaming.
Stary, to
Stary, stary, stary.
O, widzę coś.
było, to było mega.
Dobra, chodź, idziemy stąd, idziemy stąd, idziemy stąd.
Nie, nie. Ja nie, ja nie, nie.
Chodź, idziemy, idziemy, idziemy.
Ufam ci, ale się nie ruszam.
Chodź, chodź, zostawisz mnie, zostawisz swojego ceglanego brata, zostawisz swojego ceglanego brata.
Tak. Tak.
Ja bym nie zostawił swojego ceglanego brata. Nie będziesz miał drugiego takiego brata jak ja, no właśnie.
Idę.
Chodź, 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 idziemy, zaufaj mi. Będzie bezpiecznie, będzie spoko. Spodoba ci się, spodoba ci się w tym nowym świecie.
Gdzie wy jesteście?
Chodź, chodź, chodź. O, chodź, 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 płyniemy, płyniemy, będziemy płynąć, będziemy płynąć, chodź, chodź, chodź.
Ty sterujesz?
Chodźmy.
Jesteście w wodzie, serio?
O, tu.
Nie, oni są na statku, lol.
Fuck.
Nie.
Fuck, nie, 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 fuck, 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 fuck. Chodź, chodź. O, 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 fuck, nie, tutaj.
Nie.
A, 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 nie!
<laughs>
Nie! O, nie!
Lol, Mandzio wskoczył do wody i Alien. Alien też jest w wodzie, lol.
Nie!
A, nie udało mi się.
Go
Okej, okej.
Eee, Mandzio dobry kur...
Oj. To dajesz radę, słyszę. Co tam się dzieje? Kto tak natarania?
O.
O fuck.
Eee, M L G Mandzio, M L G.
O, o, jest przy biurku.
No.
Nie.
Jesteś, jesteś za mały, nie dasz rady.
Co wy robicie?
Nie. Nie.
O, patrz, oto.
Nie.
O fuck.
O lol, nice.
Ho, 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 ho.
Nigdy cię nie znajdą. O Jesus.
O fuck, fuck.
On cię nie widział.
No.
Cofnij się tam z powrotem. U, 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 u. Czy ty jesteś naprawdę tam, gdzie myślę?
Tak, on jest tam, gdzie myślisz.
What the fuck? Stary, nie wychodź stamtąd!
Gdzie, gdzie ty jesteś?
Okej.
Podpowiedzcie coś.
Eee.
Ale źle stoisz teraz, nie ma... O, wa- O, tu nie!
A, a, nie, nie, nie. Okej, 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 okej. Nie!
O.
Gdzie, gdzie on był?
Ceglani bracia, daj cegłę, daj cegłę, daj cegłę. Jesteśmy ceglanymi braćmi.
Puść to!
Ceglani bracia, razem znów.
Puść tą cegłę!
O, już, chodź, chodź ceglany bracie.
Nie, kochanie.
O, o, o,
Ben...
O, Jesus.
o, o, fuck.
Myślisz?
Tak, myślę.
Mandzio, będę murarzem twego losu.
Stary, stary, myślę, że porzućmy nasz pomysł ceglanych braci. O fuck, na rzecz czegoś innego, na przykład. <laughs> Ej, bracia, bo... O, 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 okej. O, patrz, patrz, patrz. Szklani bracia!
Dobrze, czyli poszukujemy teraz cegłówek i...
O, tutaj, tutaj! O fuck!
Dobrze.
Uwaga, raz. Gotów jesteś? Gotów jesteś? Mój, mój bracie. Raz, dwa, trzy! Oj, dawaj, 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 dawaj.
Gdzie wy uciekacie?
O!
Aaaa! I see you!
O! Oberwałem!
Nie, nie, nie!
Oberwałem!
I co zrobiłeś?
Uciekaj!
Nie!
Padł.